Hej, cześć. Witaj na kanale Kucio Vlog. Dzisiaj będę spoilerować, opowiadać o moich wrażeniach o serialu Westworld. Mam właśnie otwartą kartę z tym serialem na IMDb. To jest taki serwis, gdzie ocenia się i opiniuje o materiałach. Jest oceniany na 8,7 na 10. To jest ocena z tego portalu. Serial jest dostępny na HBO. Bardzo w podobnym stylu jak Gra o Tron. No i to tyle. Jest to produkcja z tego roku. Jest to oczywiście tutaj oznaczenie jako 18+. Faktycznie jest dość zawiły, dość ciężki dla młodych ludzi. Tak uważam. Chociaż nie powinno się kategoryzować ludzi ani osób na podstawie wieku, czy płci, czy czegokolwiek. Natomiast uważam, że faktycznie młode osoby mogą mieć trochę problem ze zrozumieniem pewnych rzeczy. Serial, czy on ma jakąś inną kategorię? Nie. W ogóle o czym... Aha, to, tak, to jest... Ma kategorię. Czy w ogóle inaczej, źle powiedziałem. Pierwszy sezon jest z 2016 roku, drugi sezon jest z 2018 roku, a trzeci sezon był wyprodukowany zapewne wcześniej, ale został opublikowany w tym roku. Jest to oczywiście w kategoriach science fiction, dramat. Tutaj jest też była jeszcze trzecia, nie, tylko tyle. No, także kategoria science fiction, dramat, jeżeli chodzi o ten materiał. Jest to bardzo ciekawy serial, trzeba przyznać. Jeżeli ktoś lubi taki klimat robotów, oglądał na przykład Ivy bodajże, Tao, taki, w sensie taki film Tao, albo Chappie, no to myślę, że ten serial również powinien przypaść takiej osobie do gustu. Jest to o stworzonym parku rozrywki dla bogatych ludzi, tak się rozpoczyna w pierwszym sezonie. O tym, że bogaci ludzie płacą za rozrywkę. Wyrafinowaną rozrywkę. Roboty są dla tych bogaczy jako manekiny do zabijania, do seksu, do wszystkiego, po prostu, żeby spełniać swoje fantazje i żądze.
Po to stworzyli sobie bogaci ludzie właśnie ten park rozrywki, który się nazywa Westworld. Oczywiście to tak się prezentuje w pierwszym sezonie i w zasadzie tym się kończy pierwszy sezon. Cały czas te hosty, bo tak się nazywają te roboty są nazywane hostami, dlatego że one są sterowane z centrali, czyli standardowy, wiadomo, wątek i fabuła, można powiedzieć, standardowa. Jeżeli chodzi o roboty i jakieś tam terminatory i tego typu właśnie kwestie, zawsze jest człowiek, który steruje robotem na jakichś zasadach. Drugi sezon. W drugim sezonie już zaczynają te hosty jak gdyby odzyskiwać świadomość, jest pokazywany proces uzyskiwania przez te roboty, przez te hosty świadomości, tego, jak bardzo wyłamują się ze swoich pętli, bo w pierwszym sezonie jest informacja o tym, producenci czy też reżyser podaje nam info, że te hosty są w pętli. Po prostu mają swoją fabułę, każdy z hostów to jest po prostu przygoda dla tych bogatych ludzi i każdy z hostów ma po prostu swoje zadanie i jest pętla, czyli w sensie jedzie do serwisu, bo prawdopodobnie zginął ten host, dana postać, bohater, którą przydzielili temu hostowi, zostaje usprawniony, przywrócony jak gdyby do swojej świetności i wrzucony z powrotem do tego zamkniętego świata Westworld. W drugim sezonie zaczyna się jak gdyby przebudzenie tych maszyn, tych hostów, tego, że no, mają świadomość tego, że jednak ludzie za tym wszystkim stoją, że jednak ludzie wykorzystują ich jako maskotki dla tych bogaczy. Pamiętają niektóre z tych hostów, tytułowa i główna Dolores, też jasno przypomina jej się to, że już któryś raz to widziała, czy taką, czy inną scenę. Oczywiście tych hostów i później wiadomo aktorów, którzy grają główne role w tym filmie, w tym serialu, jest wiele więcej, natomiast ja nie będę wymieniać, bo to nie ma sensu. Jeżeli chcesz, to sobie zobaczysz serial i tyle. Ja po prostu mówię o swojej opinii. W drugim sezonie właśnie jest to przebudzenie tych hostów, gdzie zyskują własną, pomimo tego, że im czyszczą sektor pamięci i wspomnień, to jednak Te maszyny przedostają się przez tą hermetycznie zamkniętą swoją fabułę i pamięć, swoją jaźń i po prostu przedostają się do tego, używają, pamiętają, przypominają sobie, że pamiętają i to się dzieje na masową skalę, bo w całym parku, nie tylko w jednym wątku, bo tych wątków jest kilka. I w sensie w całym parku jest kilka wątków fabularnych. Bardzo później się dowiemy jako widzowie, że te wątki są niemalże identyczne, bo są osadzone na takim typowym dzikim zachodzie, jak i zarówno też pojawiają się Chiny, w sensie wątek Chin, Chińczyków, chyba. Jeżeli to są, jest to inna narodowość, to sorry. Jakkolwiek to brzydko z mojej strony nie zabrzmi, skośnoocy są ludzie w pewnym miejscu, gdzie się okazuje, że to jest identycznie skopiowana fabuła tych hostów, gdzie pokazywano nam wcześniej na Dzikim Zachodzie. W sensie są inne, wiadomo, hosty, natomiast tutaj byli Amerykanie, tam są skośnoocy, żółtoskórzy, jakkolwiek. Nie mam zamiaru obrażać żadnej narodowości, po prostu nie pamiętam, czy to było powiedziane, a z racji tego, że jestem Europejczykiem, no to białasem, to nie rozróżniam, czy to jest Chińczyk, czy jakiś inny Fin. Nie wiem. W trzecim sezonie oczywiście, kiedy już hosty zaczynają ogarniać temat i coraz bardziej, coraz bardziej chcą się wydostać po prostu, bo zauważają stworzoną przez nas ludzi im krzywdę. Bo poniekąd tak było. W trzecim sezonie też wychodzi jak gdyby na jaw, że ten cały park rozrywki miał coś więcej na celu niż tylko rozrywka dla ludzi. Się okazuje, że w tym parku nie dość, że skanowali i testowali hosty jako zachowania cyborgów, to też testują ludzi, gości, skanują, robią badania próbek krwi, zachowań, myśli. To wszystko jest, ci goście są skanowani podczas snu, podczas działań, każda myśl, wszystko jest zapisywane na dysku. No i oczywiście jak te hosty ze swoją świadomością udaje im się uciec ze swojego ciasnego świata zbudowanego w Westworld, no to Próbują jak gdyby przywrócić nam światu, który jest zbudowany iście fajnie, bo jest wszystko zaplanowane, każdy ma jakąś wytyczoną ścieżkę, rolę w swoim życiu i tak dalej, i tak dalej. No, z tą fajnością to może przesadziłem, popłynąłem wręcz, ale wszystko ma swój ład i porządek. No i oczywiście ta tytułowa Dolores no, stara się przywrócić światu ład i jakiś porządek, w sensie tą piękność, to piękno całe, które ona zauważa wcześniej jako dzierlatka na farmie, bo ona bardzo, jej fabuła, jej postać była stworzona właśnie na takiej zasadzie, że ona miała dostrzegać piękno świata i ludzi, i ogólnie piękno gdzieś tam ukryte. I ona właśnie, kiedy już jest w trzecim sezonie, stara się nam, ludziom w naszym świecie ludzkim, jak gdyby przywrócić nam to, żebyśmy dostrzegli, żebyśmy mieli możliwość działania inaczej niż mówi to system. Bo jest system, który został stworzony przez dwóch geniuszy, który, no oczywiście to dzieje się w sezonie trzecim, gdzie ten system w różnych fazach, bo w różnych fazach miał inne imię. W ostatnim etapie, gdzie działał najlepiej, najskuteczniej, który potrafił wyliczyć miliony różnych wariacji decyzyjności każdego z ludzi i to, jak to wpływa na cały świat. No, po prostu ona chce zniszczyć tą maszynę, tego robota, ten system cały, po to, żebyśmy my ludzie mieli jak gdyby możliwość dokonywania własnych wyborów. Bo wcześniej było tak, że po prostu ta maszyna wytyczyła pewien kurs, w którym ma iść i zmierzać ludzkość i każde odstępstwo od tego, co zaplanowała maszyna, ta super maszyna, ten superkomputer, było jak gdyby karane. Więc no, udało się ostatecznie zniszczyć komputer, ale nie pokazali, pomimo tego, że sezon trzeci ma 8 odcinków, obejrzałem wszystkie, no to niestety nie jest wyjaśnione, co będzie dalej, czy się uda, czy nie. Finalnie widać tylko, że komputer został zniszczony, a jak to wpłynie na ludzkość, to nie zostało pokazane. Bardzo możliwe, że to chodzi o pozostawienie niedosytu na kolejne jakieś tam odcinki, bo większość, tutaj widzę, pierwszy sezon miał odcinków 10, drugi sezon również i trzeci ma 8, więc być może trzeci sezon doczeka się jeszcze 2 odcinków. Nie wiem tego i prawdopodobnie się nie dowiem, dlatego że w tym miesiącu prawdopodobnie stracę dostęp do HBO. No bo <laughs> oczywiście korzystam legalnie, jak to w kinach nasze polskie produkcje dziękują zawsze swoim widzom za oglądanie z legalnego źródła. Ja również oglądałem materiał z legalnego źródła. Pierwsze 2 sezony, w zasadzie półtorej sezonu obejrzałem, czy obejrzałem. W ogóle nie oglądałem, tylko gdzieś tam, gdzie była taka bardziej fascynująca mnie scena, to zerknąłem sobie, a tak naprawdę wrzuciłem sobie serial w tło, bo nie sądziłem, że w ogóle mnie zaciekawi. Ostatni sezon bardzo dokładnie obejrzałem. No i tak gdzieś właśnie drugi sezon od połowy obejrzałem, bo było fajne. Dlaczego powiedziałem, że jest na zasadzie produkcji Gry o Tron? Dlatego, że HBO bardzo ma zbliżoną muzykę do tego, z tym mi się kojarzy przynajmniej. Zbliżoną, ale nie identyczną. To jest różnica. Ma bardzo takie zagadkowe, tajemnicze właśnie intro do tego właśnie serialu stworzone. No i fajne. Uważam, że to jest bardzo ciekawy serial. Jest dość zawiły. Dlatego, że się pojawiają wątki, symulacje, przeciążenia komputera. Jedna z aktorek grająca hosta, ona nie jest murzynką, ona jest mulatką. Bardzo jest bystra, nauczyła się zmieniać swój kod źródłowy. I no, uważam, że tak jak seriale czy filmy związane właśnie z robotyką, z informatyką, takie właśnie sci-fi, no to jest coś, co wszystko fajnie się łączy. W sensie to jest taki klimat dla ludzi, którzy to lubią. Jedni uznają to za jakąś dewiację, fantazję i fikcję, bo jest fikcją, ale z drugiej strony jest to ciekawe spojrzenie na to wszystko. I dlatego uważam, że warto to zobaczyć, jeżeli ktoś się takimi kwestiami interesuje. Jeszcze nie skończyłem Mister Robota, bo ponieważ gdzieś tam udało mi się obejrzeć, nie pamiętam na jakiej to było platformie, chyba Showmax, a do Showmaxa nie mam dostępu i chyba nie będę mieć dostępu, dlatego że nie kupię abonamentu, a nie chcę kraść po prostu. Obejrzałem jeden czy dwa odcinki, było to dość ciekawe i zobaczymy.
Bo pasja informatyki Mirosław Zelent, który prowadzi ze Stelmachem, nie pamiętam jak mu tam na imię, ze Stelmachem w każdym razie, prowadzący pasję, wspólnicy pasję informatyki. Właśnie wspomnieli kiedyś o Mr. Robocie, który też jest związany z informatyką, z kodowaniem właśnie i tak dalej, i tak dalej. I tutaj jest serial, który również się wiąże z kodowaniem, z programem, z tworzeniem aplikacji, z symulacją i w ogóle z serwerami, z tym wszystkim, z takim całym IT, a z racji tego, że ja jestem informatykiem, lubię zawsze takie ciekawostki. Prawdopodobnie prędko nie dojdziemy do tak zaawansowanej technologii u nas za naszego życia, dlatego że technologia jest zbyt droga. Jest bardzo niedostępna, gdzie no, nie jesteśmy w stanie tak po prostu sobie jej zakupić. Jest na razie dobrem luksusowym. Jeżeli się to zmieni i więcej ludzi będzie miało możliwość posiadania dostępu do technologii, no to jest szansa, że to się zmieni i wtedy ten rozwój będzie miał miejsce. Więc na ten moment jest to piękna fantazja i fikcja. Ludzie i tak będą się bali i zawsze, niezależnie czy teraz, czy kiedyś, czy później, będą zawsze się bali technologii, robotów. Wszyscy się boją o to, że terminatory będą zawsze terminatorami, ale z drugiej strony na przykład wielkie fabryki, wielkie magazyny, jak na przykład Amica, korzysta z robotów, z maszyn, gdzie cały magazyn obsługują 2-3 osoby. No, to tyle. Ja uważam, że to jest serial bardzo ciekawy, wart obejrzenia. Jeżeli uda mi się, bo niestety nie mam za bardzo czasu na to, ale jeżeli uda mi się i nie wygaśnie mi dostęp, bo chyba do końca tego miesiąca będę mieć dostęp do HBO, no to może uruchomię sobie jeszcze raz ten serial i zobaczę go od początku. Bo naprawdę wielowątkowość i wiele tematów, które są poruszone, są po prostu fajne do zobaczenia. Bo w innych serialach tego typu nie ma poruszonej kwestii właśnie wirtualizacji, tego użycia realnego, jaki można stworzyć, w jaki sposób można wykorzystać kodowanie, programowanie, wirtualizację szeroko pojętą. A tu to wszystko jest. No. Mam nadzieję, że to moje zdanie, mój spoiler, chociaż nie do końca, no bo skróciłem, to jest taki skrót po prostu, 3 sezony.
28 odcinków, ponad 28 godzin, skróciłem do kilku minut, kilkunastu. Mam nadzieję, że się komuś to przydało. Może ktoś zechce zobaczyć ten serial dzięki temu, że właśnie wypowiedziałem swoje zdanie. Byłoby fajnie, bo no, jeżeli lubisz takie klimaty, no to raczej powinno cię to odprężyć. No. My się widzimy w jakimś tam następnym filmie, materiale, filmie. Do filmów to mi daleko. Raczej to, co robię, to są moje jakieś takie homemade produkcje, które staram się wykonywać na swoim starym sprzęcie i prędko to się nie zmieni. Zachęcam i bardzo Cię proszę o subskrypcję, dlatego że zbieramy się wszyscy. Zbieram subskrypcję, przynajmniej pierwszy 1000 jest mega ważny. Zachęcam do subskrypcji i daj znać, jeżeli udało Ci się już obejrzeć ten serial, to daj znać, jakie jest Twoje zdanie w komentarzu. A jeżeli nie, to daj znać, czy zobaczysz ten serial, czy zechcesz, czy Cię zachęciłem, czy też nie. Niezależnie od tego, czy jesteś dziewczyną, czy facetem, to nie ma znaczenia, bo przecież tak samo jak i facet, tak samo dziewczyna może się zainteresować. <laughs> To są tylko roboty. No, i do następnego. Trzymaj się. Cześć.